Dzień dobry bardzo, witam Was serdecznie, 7 rano. Kolory są jakie są, dlatego że słuchajcie, jesteśmy za górą i nie ma pełnego słońca jeszcze, co jest dla mnie dziwne, bo codziennie tutaj, wiecie, akurat byłyśmy w takich miejscach, gdzie była pełna lampa od rana. Jak widzicie, ja jeszcze jestem zapuchnięta, moje oczy niestety mają się coraz gorzej. No ale niestety miałam tego świadomość, że tak może być, więc wracam do domu i zaczynam kurację na ten moment. No jest jak jest, niestety nic z tym nie zrobię, nic na to nie poradzę, ale rozpoczynamy nowy dzień, rozpoczynamy nowego vloga. W ogóle słuchajcie, mój aparat jest już na jednej śrubce. On ma takie wyciągany wyświetlacz na takiej taśmie i ja gubiłam ciągle jedną śrubkę i wykręcałam inną z aparatu. I już dzisiaj nie mam skąd wyciągnąć, więc mam nadzieję, że on jakoś dotrzyma do, wiecie, do powrotu do domu, żebym mogła dokupić te śrubki, bo jest dramat. Mam nadzieję, że go nie rozwalę, ponoć wystarczy za mocno pociągnąć i to może przestać działać w ogóle. O, może na tle basenu zrobimy sobie takie ujęcie. Więc mam nadzieję, że on będzie, słuchajcie, działać. No a wiecie, jak to w podróży jest. Dzisiaj w planie pakujemy się, zostały nam 3 noce, znaczy teraz już 2, ale 3 noce, 3 noclegi, tak sobie wymyśliłyśmy. Także dzisiaj w planie tak, pakujemy się, słuchajcie, jemy śniadanie. Kupiłyśmy wczoraj jajka, pomidorka i bułkę, więc oczywiście będzie jajecznica, najlepsze śniadanie na świecie. Później jedziemy do Tivatu. W Tivacie chcemy zobaczyć promenadę, bo ponoć jest magiczna, więc chcemy zobaczyć promenadę w Tivacie. Po Tivacie jedziemy do Kotoru. W Kotorze mamy nocleg w samym centrum, więc jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać w centrum Starego Miasta. O, zapomniałam dodać. Więc jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać. Kotor ponoć jest magiczny, jest najbardziej malowniczym, jednym z najbardziej malowniczych miejsc. Mówiłam wam to już kilka razy, więc dzisiaj śpimy w centrum Kotoru. No i tak, i dzisiaj później będziemy po prostu spacerować. Potem Kotorze chcemy zobaczyć starówkę, chcemy zobaczyć te wszystkie zabytki, te wszystkie widoczki, więc zapraszam Was właśnie na takiego vloga. Jeszcze w piżamie, ale myślę, że mi to wybaczycie. Czekam, aż filtr się wchłonie. Wzięłam, słuchajcie, ze sobą ten filtr z Basic Lab. Naprawdę nie można mu odmówić skuteczności. Jestem bardzo zadowolona.
Nie ukrywam, że reaplikacja u mnie leży, bo ja musiałabym umyć się cała, żeby nałożyć filtr ponownie. Wiem, że to jest błąd, wiem, że powinnam nakładać filtr ponownie, ale nie będę ściemniać. Słabo u mnie z tym jest, twarz się bardzo poci, to wszystko zjeżdża, a moja twarz wcale nie jest mocno opalona w porównaniu z ciałem. Tak samo posmarowałam tatuaż filtrem, jak widzicie grubszą warstwą jest trochę wybielony, ale w ogóle mi to nie przeszkadza. No ale ten filtr się troszeczkę klei, dlatego tak czekam, aż się wchłonie. Zrobię make-up i robimy jakieś śniadanie. Także fajnie, że tu mamy ekspres, bo mogę sobie zrobić kawkę do śniadania. Także zapraszam Was na dzisiaj. Jakoś w ogóle strasznie niebiesko, no ale nic nie poradzę. Tak teraz u nas wygląda, ale jest basenik i zobaczcie. Tego Wam w sumie chyba nie pokazywałam. Zobaczcie na to, co mamy. Lawendka! Nie wiem, czy ona chyba już przekwitła, ale tak mocno pachnie. Pięknie, zobaczcie, jaki krzak. I teraz tak, u nas jeszcze nie ma słońca, a tam góry są już oświetlone. Pięknie. Moi drodzy, nareszcie jestem jako pasażer, więc trochę do Was pogadam. Jedziemy do Tivatu. Generalnie nie miałyśmy go jakoś mega w planach, ale słyszałam, że jest kilka malowniczych miejsc, a jako że raczej do Czarnogóry ja nie wrócę. Oczywiście jakby o wszystkich spostrzeżeniach, uwagach i moich odczuciach opowiem Wam na końcu tego wyjazdu, ale no po prostu chcemy zobaczyć TIVAT. W sumie ja bardzo naciskam, bo tam jest... No bo ja chcę zobaczyć. Jak przyjechałam na tydzień, to chcę zobaczyć, bo w moim odczuciu raczej nie wrócę. I chciałabym zobaczyć takie flagowe punkty Czarnogóry. I właśnie jedziemy do Tivatu na Porto Montenegro. I zobaczcie tutaj taki mały stateczek. Ja myślałam, że to jest blok. Wow, na ile lin w ogóle jest przycumowany. Pięknie. I góry. Witamy w Montenegro. O, w Montenegro. Witamy w Tivacie. I słuchajcie, Porto Montenegro. Widać, że tu już jest luksus. Tu już jest turystyka, jest luksus, jest pieniądz.
To już pasujemy.
Tak, to już pasujemy. Dobrze, że ubrałyśmy się dzisiaj nie na lumpa. Więc jesteśmy przygotowane. Pospacerujemy i myślę, że tutaj kaweczka to musi być. No ale pięknie, no. I proszę, i te jachty jakby inne, i te palmy, i fontanna dla ochody. Słuchajcie, jest przed 10, jest 30 stopni i to słońce jest tak mocne, że ono pali. Więc... Oj, księżyc widać faktycznie. Możecie sobie wyobrazić, jakie... Już się ściemnia.
No, oj, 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 popatrzmy w... O Boże, tu, oj, tu mi, oj, mi się tu podoba. Zobaczcie na tę przestrzeń tu. Jachciki i tam port. Idziemy wzdłuż portu. Zapraszam cię na spacer. Wow. No, powiem wam. Inny wymiar Czarnogóry w porównaniu z Ulcinj. Gdzie ci się bardziej podobało? Ulcinj.
Pomidor.
<laughs> Ulcinj, tak myślałam.
Żeby nie obrażać.
Znaczy fajnie było zobaczyć, ale dobrze, że na początku, bo po takich widoczkach to już Ulcinj to tak wiecie, no inaczej. Piękny port. Duży bardzo. Taki mały stateczek, jak chcecie kupić, to 16 milionów. My w przyszłym sezonie będziemy polowały na coś większego, także no ten zostawiamy wam.
Na 41 metrów.
Nie, nie, to niezbyt duży. Możecie się też przejść na shopping, jeśli chcecie od razu. Proszę bardzo, Valentino, Balmain. Wszystko jest. Słuchajcie, nasz czwarty nocleg to będzie hit, bo jesteśmy właśnie na Starówce. Tak naprawdę na Starówce, że nie mogłyśmy wjechać tu samochodem. Nie wiem, czy coś widać. Już nam mapa się wyłączyła samochodowa. I musimy... <laughs> To chyba te okna są, wiesz? Tak mi się wydaje, więc... O, szłam rynsztokiem, przepraszam. Więc wydaje mi się, że ten nocleg to będzie hit. Słuchajcie, to jest nasz czwarty nocleg. Proszę bardzo. Kotor. Teraz to się jaram. W sumie znalezione na szybko przez przypadek. Nie wierzyłyśmy, że to może być takie fajne, ale no jest klimacik. O kurde, fajnie będzie z plecakami tak. O, dobre opinie ma na bookingu.
No dobra, ten apartament jest mega. Uważam, że mega, mega, mega nam się z nim udało. On jest trochę na poddaszu. Tu mamy aneks kuchenny, strefę jadalnianą, strefę sypialnianą, proszę bardzo. Tu mamy też taką toaletkę. No i słuchajcie, to jest w samym sercu starówki. My musiałyśmy przejść przez most od samochodu jakby, no minus taki, że trzeba znosić rzeczy, ale jest w super, super ścisłym centrum. Tu jest, aż fokusa nie ma, tu jest nasz, proszę bardzo, tu jest nasz hotel. No i jakby to powiedzieć, no starówkę hotelu, Jezu, przepraszam, ale to gorąco, starówkę Kotoru dzisiaj po całości zwiedzimy, proszę bardzo. W ogóle fajna jest ta mapa Kotoru, bardzo mi się to podoba, to są jakieś ścieżki, gdzie iść, jak iść i tak dalej, i tak dalej, więc mega, bardzo się cieszę. Bardzo mi zależało na tym, żeby zobaczyć starówkę Kotoru, bo nie wszystko idzie z naszą wycieczką zgodnie z planem. Myślę, że to będzie fajne, że będzie, wiecie, tutaj starówka dzisiaj. Tak naprawdę tutaj już zostajemy, później może się przejdziemy na plażę, ale tak, Kotor dzisiaj będzie grany cały czas. Myślę, że po moim wyglądzie możecie stwierdzić, że coś nie pykło. Tak się cieszyłyśmy, słuchajcie, z noclegów, Boże, noclegu na starówce. Poszukując pokoi, apartamentów, jeśli chodzi o Czarnogórę, zawsze zaznaczamy parking. No bo bezpłatny, no bo musimy mieć.
Bezpłatny.
I tym razem też zaznaczyłyśmy, słuchajcie, cieszyłyśmy się na ten nocleg na starówce i poszłyśmy po plecaki. Okazało się, że mamy ostatnie upomnienie, bo to jest strefa, w której nie można parkować, mimo tego, że przed chwilą rozmawiałyśmy z panią tutaj z tego obiektu i powiedziała, że oczywiście, że to jest za darmo, można parkować. Więc musiałyśmy przeparkować samochód, a tu nie ma gdzie przeparkować samochodu. Więc musimy zaraz, przyniosłyśmy nasze plecaki po tej klatce schodowej na trzecie piętro i musimy zaraz wracać i szukać miejsca postojowego. Nie wiem, gdzie to <laughs> będzie. Więc wiecie, przy 50 stopniach noszenia plecaków i szukanie miejsca, a tu jest w ogóle bardzo ciasno i jest mega ścisk, jest bardzo tłoczno i w sensie jest duży ruch samochodowy. Życzcie nam powodzenia, żebyśmy w ogóle tą starówkę w Kotorze dzisiaj zobaczyły, zdążyły zobaczyć, a nie szukały miejsca parkingowego cały czas. Także teraz chwila przerwy <laughs> i idziemy dalej do samochodu. Witam się z Wami z podobnego miejsca co kilka godzin temu. Słuchajcie, nie wzięłam aparatu i ile się od tamtej pory wydarzyło. Weszliśmy niedawno do naszego pokoju. Jesteśmy totalnie zasapane, zapocone, zmęczone i no już nie zrezygnowane, ale nie było fajnie, dlatego że słuchajcie, opowiadałam o tym, że musimy iść szybko po bagaże i znaleźć miejsce, więc poszłyśmy po bagaże, w tym czasie przeparkowałyśmy samochód na inne miejsce, wróciłyśmy bez bagaży do samochodu I miałyśmy drugi list. <laughs> Drugie, jak się okazuje, upomnienie od policji. Nie, czy przeparkowałyśmy i tego nie było, ale inne samochody miały. No generalnie było tak, że przeparkowywałyśmy co chwilę samochód. Na koniec skończyło się na tym, że zaparkowałyśmy samochód w miejscu średnio dozwolonym przy rowerach policyjnych. I przyszłyśmy jeszcze na chwilę tutaj, bo właściciel twierdził, że można stawać na tym parkingu później, że nie można, że to jest parking, że to nie jest parking. Wiecie, no jak jesteście w nowym miejscu, to ciężko wam, nawet jak wyślę wam mapę, to ciężko czasami wam coś wywnioskować. Więc generalnie przestawiałyśmy ten samochód, a na takich parkingach, jakby, które widziałyśmy, że są parkingami, totalnie nie było miejsca, było wszystko zabite. Nawet skutery były dostawiane. Więc generalnie uciekałyśmy od policji, przeparkowując samochód i po prostu czyhałyśmy, aż miejsce się zwolni na tym parkingu. I jeszcze...
Ja byłam słupem.
Co?
Ja byłam słupem.
I jeszcze to miejsce zanim się zwolniło, znaczy było wolne i zobaczyłyśmy, że jest i chciałyśmy biec, zająć to miejsce i okazało się, że jakiś bus w mnie wjeżdża, znaczy bus, no taki dostawczak, ale prawie, że zarysował samochód, który stał po jego lewej stronie i stwierdził, że sobie daruje i że wyjedzie z tego miejsca. Więc ja szybko pobiegłam do samochodu. <laughs> Tam to miejsce było, wiecie, okupowane przez nas. Szybko pobiegłam, jakoś zaparkowałyśmy. Było tak mało miejsca, że wysiadałam pasażerem. Ale na szczęście się udało. Stoimy na prawilnym miejscu. Śmiejemy się, że przeżyłyśmy pościg policji. <laughs> Także takie przygody też muszą być. I po tym wszystkim, jak już zaparkowałyśmy samochód, ja stwierdziłam, że ja muszę usiąść i uwaga, napić się zimnego piwa. Doskonale wiecie, że u mnie to absolutnie nie jest normalne, ponieważ piwo to jest alkohol razem z wódką, którego ja nie spożywam. I wypiłam dwa piwa duszkiem. I wiecie, to nie to, że one mnie jakoś tam kopnęły czy coś w tym stylu, tylko dały mi taką fajną ochłodę i takie okej, więc jesteśmy już po lunchu, <laughs> po dwóch piwach i zastanawiamy się, co robić dalej, bo no zrobiło nam się trochę późno. Ale na szczęście, wiecie, już wszystko jest z nami, a jeszcze tutaj ten host jest taki średni, bo jest teoretycznie internet, ten internet nie działa, on powinien działać, ale nam nie łączy żadnego telefonu z tym internetem. No i wiecie, takie życiowe sprawy, a z kolei mamy, tak się zastanawiałyśmy, czy nie pójdziemy na plażę. I przy okazji przez przypadek znalazłyśmy rejsy po Zatoce Kotorskiej o zachodzie słońca, więc myślę, że to mogłoby być coś fajnego, spektakularnego i takiego wyjątkowego, no bo tak jak Wam wcześniej mówiłam, że wydaje nam się, że raczej do Czarnogóry nie wrócimy i to by było takie fajne poniekąd już zwieńczenie tego wyjazdu, dlatego że to jest nasz przedostatni wieczór tutaj i myślę, że rejs po takiej Zatoce Kotorskiej w końcu zachód słońca, którego nie udało nam się zobaczyć ani razu, no bo tutaj są góry wszędzie i wiecie, no to słońce tak zachodzi, że przed nami się chowa.
Więc myślę, że to mogło być fajne takie zwieńczenie wyjazdu, całego tego Kotoru, Zatoki Kotorskiej. No ale zobaczymy, czy się wyrobimy i jak to jest faktycznie cenowo, bo wiecie, różnie może być. Więc zabieram Was na pewno ze sobą, ale najpierw muszę przykręcić jakąkolwiek śrubkę do aparatu, żeby ten aparat, słuchajcie, nie padł w czasie mojego nagrywania. No więc trzymajcie za mnie kciuki i widzimy się później. Słuchajcie, sprawa występa następująco, tak, wygląda następująco. Jest tu 1 000 000 stopni, 1 300 000 dokładnie. Plaża jest piękna, ale jak widzicie za mną, wszystkie leżaki są oczywiście płatne, to raz, ale to jedno, ale są zajęte. Nie ma tutaj w ogóle cienia, chyba że przylecicie ze swoją parasolką. Nie wiem, czy dla Wizera to nie byłaby broń. Ale tak serio, no myślę, że widać po moim spoconym wąsie, że jest tu mega gorąco. I to jest ten problem, że tu nie ma cienia, jest w cholerę ludzi, jest przepięknie. Zobaczcie, bo tak wygląda woda. Proszę bardzo. O, takie mamy widoczki. Jest naprawdę pięknie, jest bardzo gorąco, a co najdziwniejsze dla mnie osobiście, to woda jest zimna. Padały ostatnio, jak w Bałtyku, padały ponoć ostatnio deszcze, no, które skutecznie tę wodę ochłodziły i my sobie zażywamy troszeczkę krioterapii. Przyszłyśmy na kawkę, kawka z widoczkiem, bo zobaczcie, jak jest pięknie. I za kawę, za cappuccino, ice coffee i dwa razy frytki zapłacimy 10 euro. Ale myślę, że widoczek i wiecie, chwila schłodzenia i łazienka <laughs> jest tego warta. Pięknie tutaj jest naprawdę kolor tej wody i słońce, które się w niej odbija, to wygląda jak brokat. Cudo. No dobrze, słuchajcie, takie mam beach waves po słonej wodzie. Nie myłam głowy, bo w sumie spoko są te fale, a nie chce mi się dzisiaj myć głowy, jutro rano to zrobię. Ja już jestem w ręczniku po prysznicu. Wróciłyśmy na chwilę do naszego apartamentu. Na szczęście udało się nam naprawić internet. I zaraz wybywamy zwiedzać starówkę wieczorem. Kotorską starówkę wieczorem. Ale słuchajcie, chciałam wam powiedzieć o jednym produkcie, bo pokazywałam wam chyba, jak się pakowałam, że koleżanka mi poleciła i kupiłam tropikalne Bella Ciało. Suchy olejek do ciała, kokos i ananas. I wiecie co? Ja stwierdziłam, że ja wezmę taki olejek, dlatego że nie wiedziałam, jak Będzie tutaj z opalaniem, czy na przykład nie przesadzimy ze słońcem i czasami używanie balsamu jest problematyczne na taką, wiecie, no taką zmęczoną słońcem skórę. I stwierdziłam, że wezmę ten suchy olejek i słuchajcie, on sprawdza się super, właśnie na opalone ciało. I wiecie co, to jest naprawdę suchy olejek, to nie jest tak, że on wam robi, że on jest taki lepki, że się tak świeci, tylko posmarujecie ciało i czujecie takie nawilżenie, ale no to nie jest coś takiego właśnie, że się świeci, że się klei, że się, wiecie, czepiają do tego włosy, naprawdę spoko. I ostatnio też używałam tego, wiecie, no na końcówki, bo tutaj rzadko kiedy mamy suszarki. W sumie, nie no, suszarki są, ale ja nie chcę suszyć włosów, bo to jest dosłownie 50 stopni i nie mam siły jeszcze się, wiecie, dokładać sobie suszarką. I użyłam go na końcówki. Na końcówki trochę obciąża, no bo to nie jest olejek do tego przeznaczony, natomiast spoko, nie ma tragedii i fajnie wygładził mi końcówki, ale na ciało też jest fajne i powiem wam, że ten zapach kokos i ananas. Ja się trochę spodziewałam takiej pina colady, takiej mocno aromatyzowanej, a to jest po prostu naturalny kokos i ananas. Nie czuć go mocno, czuć go subtelnie, nie utrzymuje się długo ten zapach, ale ogólnie jest bardzo przyjemny w użytkowaniu i dostaniecie w ogóle te produkty, bo to jest manufaktura piękna i te produkty dostaniecie w Rossmannie. Słyszałam, że, znaczy no mają też inne, ale znajoma używała innego olejku i też jest spoko. I chyba jakiegoś produktu do kąpieli czy do twarzy, też mówiła, że no nie jest to nie wiadomo co, ale że przyjemnie się tego używa, więc jeśli chcecie przetestować coś nowego, to może warto. Zobaczcie, ja go używam codziennie, kiedy tu jesteśmy. Dwie pompki na jedną nogę, dwie pompki na drugą, 6 pompek <laughs> przy jednym użyciu i dla mnie spoko, bardzo fajnie pachnie, więc taka, wiecie, trochę polecajka, ale bardziej zajawka, bo to nie jest, tak jak mówię, coś, co super nawilża, ale jest bardzo przyjemny w używaniu, no i tak wiecie, ściąga uczucie napięcia skóry po prysznicu, o tak powiem. Dobrze, ja się lecę szykować, bo dzisiaj kolacja.